W dzisiejszym odcinku ciąg dalszy polowania na kartę Team of the Year. Dużo zabawy, śmiechu, prętów oraz trafiłem jedną z najdroższych jeszcze kart złotych. A no i jeszcze jedna piękna karta pojawiła się w S B C. No siema, z tej strony Direk. Znowu nagrywam przed godziną dziewiętnastą i za trzydzieści jeden minut tutaj pojawią się karty wyróżnień również. Teraz mamy wszystkie karty Team of the Year, obrońców, pomocników, napastników i otwieramy do tego czasu paczki, które mam zachowane. cztery razy osiemdziesiąt trzy plus, może to jest ten dzień, kiedy trafimy kartę Team of the Year. Tutaj McTominay, którego będziemy mieli specjalnego wyróżnienie to jest za ten tor przeszkód dziewięć. I jeszcze raz taka sama paczka, lecimy, no bez walkoutu, co to ma być, panowie? Jak coś, to ja się przyznaję, nie wiedziałem, że Theo Zidane to jest syn Zidana. <laughs> Także dzięki Aftes za info. trzy razy osiem dwa, czy będzie coś? Jest inform, no dobra. Trzy paczki z pięcioma obrońcami, osiemdziesiąt trzy plus, o, nie walkoutu. Ale by była historia, gdybym trafił tego Van Dijk'a, nie? Dawajcie teraz tego Van Dijk'a, Team of the Year. Trzecia paczka, czy będzie walkout chociaż? Jest! David Raya na podwójnym walkoucie, razem z nim Oblak. Dwóch bramkarzy, dziesięć razy osiemdziesiąt dwa plus. Ajajajajaj, kurde, czekam na te niebieskie wszystkie kolorki, ale no nie ma. Tutaj Bruno Guimaraes. Została ostatnia paczka, złota paczka piłkarska Prime. Zaraz coś zrobimy w S B C, nie ma walkoutu, lecimy dalej. Klasyczne player picki, siedemdziesiąt osiem plus. <laughs> To nie liczę, że coś tu poleci, ale no sprawdzamy, może jakimś cudem? Kto nie próbuje, to nie pije szampana, nie? Lecimy. O, jest osiem piątka, fajnie, czwóreczka, przyda się do S B C jeszcze Lakaka, może być. Trójka, pik, siedem osiem plus, Renard, mamy coś, ale toty nie ma. dziesięć razy osiem trzy plus. Dobra, mamy chociaż informa. Nie uwierzycie, ale E A do mnie zadzwoniło przed chwilą, powiedziało, że z tej paczki trafiam Van Dijk'a. Jedziemy, zobaczmy. Okłamali mnie. Ostatnia paczka, taka przed dziewiętnastą. No dobra. Mamy informa, będzie na kolejną paczkę. Otwieramy na ten moment dwie ostatnie paczki. Ulepszenia premium, Premier League i Ligę. Lecimy najpierw z Ligę. No nie ma, ale to jest chyba inform. No fajny inform, no. I Premier League. Van Dijk, będę zadowolony. Niestety nie. Także kolejny kontencik będzie po meczu. Zagramy sobie oczywiście w torze przeszkód. Wybieramy swoją główną drużynę. Nie.
Co ja żem zrobił? Boże! Ty debilu! Ronaldinho odzyskany, jak coś to nic nie widzieliście. <laughs> Wychodzimy taką drużyną, tylko zmienię tutaj bramkarza, bo wrzuciłem tego Andres, dokładnie Fernandes, do ewolucji. Będzie miał playstyle z plusem tutaj do bronienia nogami i osiemdziesiąt siedem overalla. Myślę, że po tej ewolucji będziemy mogli nim spokojnie grać, tylko kurde nie wiem, czy jak zmieni mu się design, bo będzie miał wyróżnienie, to czy nie straci trochę na zgraniu, ale chyba nie. Nie, dobra, będzie git, gramy. Domisie, David Raya, okej, Stam, Ribery, Foden, Russo, Mbeumo, Sanchez. To na pewno nie jest jego główna drużyna. Musimy się starać, żeby rywal nam bramki nie strzelił, no to to jak w każdym meczu, nie? No ale tutaj jest tak, że jak gościu strzeli bramkę, to często już nie gra. Po prostu odkłada pada i to mnie najbardziej denerwuje. Dzisiaj też przed nagrywkami grałem jedno spotkanie. Gościa, nie wiem, pięć sześć zero z nim wygrywałem i napisał do mnie wiadomość, żebym dał mu strzelić bramkę, ale żebym mu dał po prostu jedną bramkę. No to strzeliłem samobuja. Za chwilę do mnie napisał ok, ale <laughs> czy on może sam strzelić? No to strzelił, no i oczywiście nie ruszał się, także to mnie denerwuje. A tak to może jest jakiś cień szansy, że wyjdzie, nie? Centra w pole karne, czy rywal to zrobi? Nie zrobi. Pedro Neto, podajemy do Ronaldi. Okej, dobra, Stian to jakoś wyratował i teraz Mbeumo. Dobrze. Foden, kolejna centra w pole karne. O, Teo to wybronił, dobrze. Jakby co, to jeszcze nie skończyłem jego ewolucji. Jak skończę, to wam dam znać na pewno. Dawaj, dawaj, dawaj. Ronaldinho, podaj, dobrze. Ronaldinho. Berba spin. Jeszcze tutaj. A, szkoda. Teraz poda do tego Szance- Sancheza, no ale... Marquez! Nad bramką. Podajemy tutaj do pana Sandro i to może być akcja, która zakończy się bramką. Niestety nie. Nie. <laughs> Ja pierdzielę, dobrze, ale to był mój błąd, no kurde, ale... Ach, nie róbmy tak. I dawaj teraz Ronaldinho Gaucho, ten, który <laughs> squickselowany został, no kurde. Na szybko robiłem po prostu, no i co, no zamiast, kurde, dać mu leczenie, to go squickselowałem, no cóż, zdarza się. Teo Hernandez. Ja... <laughs> Jaki Teo Hernandez, debilu! To musi być akcja, która zakończy się bramką. Znowu by był Teo Hernandez, ale... <laughs> Dribbling, dribbling na R jeden. Wbijamy w pole karne, tutaj jest Teo Hernandez. <laughs> Nie strzela. O nie, ale to zlamiłem. Wślizg baby. Niestety, no jeden zero dla rywala. Dawaj, Sandro. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Berba spin pięknie i Camavinga. Dobrze, ale to była piękna akcja. jeden jeden. Ty. Spadaj, karny będzie, nie? Nie ma. Ja tam tak wjechałem w niego ewidentnie, no ale dobra, fajnie. Nie. <laughs> Nie, no kurde, ty Marquez miałeś piłkę zabrać, a nie. O Boże, dobra, no cóż. No i tak mam zadanie zaliczone, no bo to już nie trzeba nic wygrywać. No niestety, strzela bramy.
Wyjdź! No chłopie, obronisz coś! <laughs> Nie będę na niego narzekał, bo przedtem zrobiłem błąd, no i wyratował nas. Dobra, Camavinga. <laughs> Totti driven, no, no jeszcze to broni. Spróbujemy wrzucić, a co tam? Marquez, no prawie, Neto. Marquez! Dawaj chłopino, nie ma spalonego, lecimy! Teo Zidane! Teo... A, dobra, dobra, no to Sandro, nie? <laughs> Totti z główki, nie no, nie strzelą chłopaki. Czy on to zrobi zatrzymanie z piłki? Z piłki, piłki, <laughs> no i poprzeczka. Teo Zidane, syn Zidana, to robi Totti. Totti, podanko i na spokojnie. Nie, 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 to jest naprawdę niemożliwe. Który to już jest pręt, nie? Totti, pokaż się gdzieś tam w ataku! O, to było dobre! Totti i to musi być gol. Jest to w końcu, panowie! dwa trzy. Ronaldinho! Ronaldinho, ale on drybluje. Proszę państwa, zobaczcie, co on robi, nie? W ogóle wszystkich zamiata jak chce, nie? I teraz Camavinga po krótkim, nie ma bramki. Ronaldinho! Nie ma. No i kończymy ten mecz. Jedziemy do paczek. Trafmy jakieś chociaż wyróżnienie. Karty oczywiście w paczkach. Mamy dwunaste karty Rafinha i Hansen. Dobra, ona wygrała. Mamy wyróżnienia Kane, Yamal, Salah, Patri. Jedziemy. Coś tam dostałem za zadania, więc otwieramy. No cztery razy osiemdziesiąt pięć plus tylko, ale zaraz zrobimy coś w S B C. Nie ma, nie ma nic niebieskiego. Środkowy pomocnik. Kto to jest? A, Reinders. Boże, mówię, kto to jest? Ty. Paczka za dziesięć monet. Tutaj wyróżnienie leci. No, ale chociaż walkout, dobra, no foderki mamy, nie? Napad z Francji, M nie, no Mbappe nie może być, bo on jest w paczkach, nie? Player pick za dwa i pół tysiąca monet, jedziemy osiemdziesiąt pięć plus. Zobaczmy niebieskie podświetlenie, no na razie jest złote. Walsh i... Ja pierdzielę, dwie osiem piątki, zajebiście. Uuu, proszę państwa! Mówię, wejdę sobie, zobaczę, czy ktoś nowy wyszedł. To ty! Ikona drużyny roku, Totti z fineskami, podaniami prosto pod łymi. Oh my god, cztery na pięć, dziewiętnaście składów na niego trzeba przepalić. Ja pierdzielę. To jest chyba obowiązek, nie? Tak myślałem, żeby w następnym odcinku, jak nie trafimy jakiejś karty Team of the Year, to właśnie zrobić ikonę, bo mi się dużo tego wysoko ocenionego foderu nazbierało, ale nie. Robimy to tego. Znowu możemy otworzyć paczki dziesięć razy osiem trzy plus. Jedziemy!
Nie ma! Nic nie ma, bramkarz z Niemiec Ter Stegen. pięć, to jest numer pięć paczka. Nie ma, no nadal nie ma, walkouty lecą fajnie, ale to nie jest to jeszcze. O, dobra, mamy dwa iwki. Olise i Lavelle na walkoucie, elegancko. To sobie zrobimy jeszcze tą paczkę osiemdziesiąt sześć plus razy dwa, jak tyle ifów mam. To do sześciu razy sztuka, prawda? Lecimy! No, tu nawet walkoutu nie ma. Zrobiłem tą paczkę dwa razy osiem sześć, dwa ify. Boli trochę, ale zobaczmy, może tym razem coś będzie. No będzie walkout, niestety nic więcej. Konate i to będzie pani Szule. No cóż, już na razie nie mam co otwierać zbytnio, ale zaraz coś jeszcze zrobimy na samo zakończenie, standardowo. Wbijamy do ewolucji. Ja sobie spojrzałem, co tutaj jest, ale teraz wam pokażę, nie chciałem paczek przerywać. Wyszła ewolucja, która pasuje do Sandro. No tutaj idealnie się mieści, nie? siedemdziesiąt pięć tysięcy wewnętrzna krawędź. No zobaczcie, jak on będzie miał staty. dziewięć jeden, tempa dziewięćdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt osiem podań. Szkoda, że playstylu mu jakiegoś nie daje, ale pięć na cztery. Wow, nie no kurde, to będzie kozak, nie? Zobaczcie, wszystkie prawie playstyle do strzelania. Technika, szybkie podania, magnes. Nie, no to będzie naprawdę... <laughs> To będzie on jeszcze bardziej niesamowity niż jest. Widzę, że tutaj jeszcze wyszły jakieś ewolucje w tym wyróżnieniu toty, w tej budowie. No ale to nic specjalnego. Kontrola nad piłką, pewne przyjęcie i podania górą. To tak mm, nie bardzo, nie? Podania górą na S P O to nie. No magnes, ale to nie jest taki jakiś popularny styl gry. I kontrola nad piłką. Może jakieś podania bardziej by się przydały, no ale nie górą. No i okej, proszę państwa, pięć player picków osiemdziesiąt plus na samo zakończenie. Może jeszcze się uda trafić, ale by była to historia jeszcze na sam koniec, jakbyśmy trafili. Let's go! Mamy tutaj Mbok. Kto w drugim? Aina. No nie, to nie będzie nic lepszego. Bierzemy Mbok. Otwieram powoli, bo jakby jakaś niebieska podświata była, no to żebyśmy tak szybko nie mieli tego ukazanego. Tutaj Sheridan osiem trójka najlepsza, no i dobra. Drugi raz z rzędu osiem trzy. Do trzech razy sztuka. Trzeci taki player pick. O, coś lepsze. Nie, dobra, Gavi. <laughs> Tutaj będzie, o, Wojtek Szczęsny, osiem czwórka. O, Rudiger. Kurde, myślałem, że jak jest coś lepszego, to wiecie, takie większe to podświetlenie jest. No pewnie tak jest, ale nie zawsze. Dufour osiemdziesiąt jeden, Wissa. Czy będzie osiem trójka? No nie, spadliśmy do osiemdziesiątki dwójki, ostatni player pick w tym odcinku. I tutaj coś mocniejszego. Uuu, Vini Junior, proszę państwa. To fajnie, fajnie, no raczej pójdzie na przepałkę, nie? No bo ja mam Sandro, nie potrzebuję Viniego, ale kurde. Lukaku, no nie będzie nic niebieskiego. Bierzemy Viniego, on jest chyba coś jeszcze warty. Zaraz zobaczymy, patrzymy. Vinicius Junior sto tysięcy. sto tysięcy z małym hakiem. Także no fajny traf. Raczej nim nie będę grał, może coś tam w tym torze przeszkód, ale myślę, że pójdzie na to tego. Także takim miłym akcentem, mimo że nie trafiliśmy żadnej karty Team of the Year ani wyróżnienia, kończymy odcinek. W następnym będą dwie fajne paczki za ten tor przeszkód, bo będzie siedem razy osiemdziesiąt sześć plus, jak się nie mylę, i trzy razy osiemdziesiąt siedem plus. Także ja to dogram i w następnym odcinku sobie otwieramy. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć!